Zadania z wykresami to pewniak zarówno starej, jak i nowej matury z matematyki. Już Wam wytłumaczę, jak to zrobić, tylko piszcie, czy jesteście tutaj, czy chcecie, żebym dodawała kolejne zadania. Zbiorem wartości funkcji f jest przedział. Zbiór wartości odczytujemy z osi y, patrząc od dołu do góry. Czyli zobaczcie, od minus 2, tak, mamy zbiór wartości, do plus nieskończoności, tak, zbiór wartości. Z osi y, patrząc od dołu do góry. Czyli od minus 2 włącznie do plus nieskończoności. Teraz osią symetrii wykresu funkcji f jest prosta o równaniu. Oś symetrii, zobaczcie, oś symetrii tutaj będzie. Gdybyśmy złożyli ten wykres, to lewa strona pokryłaby się z prawą, prawda, wzdłuż tej osi. Czyli nasza oś symetrii to jest x równa się 1, bo tutaj mamy x równe 1, będzie odpowiedź A. Teraz funkcja f jest określona wzorem. Tutaj mamy wierzchołek naszej funkcji kwadratowej. Wierzchołek nasz ma współrzędne jaki? X i y, czyli 1, a potem y minus 2. Wierzchołek ma współrzędne p i q. Wzór, słuchajcie, to jest ax minus p do kwadratu plus q. To jest postać kanoniczna funkcji kwadratowej. Nasze a w każdym przykładzie to 1 druga. Za p wstawiamy nasze p, czyli jedynkę, tu był minus, więc go przepisujemy, plus q, czyli plus, ale tutaj mamy q równe minus 2, czyli y to będzie 1 druga x minus 1 do kwadratu plus i minus daje minus i mamy gotowe, czyli to będzie odpowiedź C, słuchajcie. I pamiętajcie, że jeszcze zdążycie przygotować się do matury. Wskakujcie na moje pełne kursy. Mam kursy do starej formuły, mam kursy do nowej formuły, także znajdziecie i to, i to do podstawy, do rozszerzenia. Pogrupowałam dla Was zadania w takie działy powtarzających się typów zadań. W każdym dziale znajdziecie lekcje wprowadzające, znajdziecie notatki do druku, tak, tutaj są te lekcje wprowadzające, notatki do druku, czat, gdzie można zadawać pytania, a potem powtarzające się typy zadań, tak, do każdego działu, bo typy zadań się powtarzają na maturze i bardzo łatwo się do niej przygotować. Do każdego zadania macie filmik z wytłumaczeniem, jak to zadanie rozwiązać. I polecam Wam naukę działami bardziej niż naukę arkuszami, bo w arkuszach sobie wszystko pomieszacie, a ucząc się działami nauczycie się powtarzających się typów zadań. Zapraszam Was na mój kurs serdecznie.